Kolejna wyprawa. Tak macie ci, co się domyślają, no to chyba dobrze się domyślają. Wróciłem dosłownie w to samo miejsce, na którym wcześniej skończyłem. To jest ta decha. Znaczy decha. <clears throat> Spróchniały pien. To, co jest za mną, przeorałem tyle o ile. No i cóż, gnam do przodu. Oby tym razem było coś więcej niż kilka George'ów, ale bez napinki. Co będzie, to będzie. Heja. Dobra, tradycja. Pierwszy sygnał. Straszny koślawiec. To saperka, taki nit. Malutki tym razem. No, w stylu urywa ucho. Kawał urwać to ucho, no po prostu kawał ołowichu. Na złomek będzie ołowinka. Taki osiemdziesiąt dwa. Kolejna zbłąkana muszkietówka. Może i tym razem przyniesie szczęście. No proszę, tym razem takie dziwactwo trafiłem. Słowem, ktoś tu sobie wyrzucał śmieci. Oczywiście wpadłem w sekcję, w której wysypywano śmieci. Ułameczek tym razem, takich rzeczy to nawet nie nagrywam. Za śmieciami i, tej kul i tą kuleczką na razie lipa. Może teraz, a to nie sądzę, dosyć płytko. Zobaczmy. Dobra, jest coś okrągłego. Pewnie dwa pi, bo tak to coś mi tu... Albo halfpenny. Cholera. Za mało zielone na halfpenny mi się wydaje. Nie ma patynki. No już sprawdzę później, bo czas nagli. Chociaż tu może stateczek wyjdzie. Zobaczmy. Chyba tak, jakieś maszty. Tak, to będzie halfpeniak. Dobra, szukamy dalej. Kurczę, już mi się marzy sreberko, ale coś na razie lipa. Jak zwykle machnami. I jeszcze tu gdzieś był taki cichy.
Dobra, szukam i odezwę się, jak to wszystko wykopię. Linka i taki, taka końcóweczka tej linki. E, no jest też coś, prawda? Co bardziej mnie interesuje, czyli peniak. Bo half peniak to jest i peniak, nie? Dobra. Później się to wyczyści. Pewnie George. Ale szukam dalej. Był half peniak, peniak. I to jest, widzę, kieszeniowy zrzut. Bo jeszcze to coś było. Tym razem, no też pewnie half peniak. Do wytarcia, znaczy tło do wyczyszczenia. Tarczę co pieprzę. Czyżby już? Tak, to już się chyba Eldorado skończyło. Okej. Okay. Obok mam to moje pierdnięcie trzmiela, prawda? osiemdziesiąt dziewięć. No zobaczmy. Musicie mi uwierzyć na słowo. To pierdnięcie trzmiela, no dwa razy to znalazłem, dwa razy mi spadło. To jest jakiś fragmencik metalu, dosłownie trzy milimetrowy. Także saperka. Już nie mam na to czasu, lecę dalej. Śmieć. Odłamek na wierzchu. Almost. W zasadzie niedługo będę kończył tą sekcyjkę przy drodze. Znowu się już do niej zbliżam. Bardzo dużo pijackich pozostałości. Zobaczymy, co tym razem. Wszystko jasne. Podsumowanko. Jakieś elementy od zamków. Kawał ołowiu, ołowiu, kuleczka, odłameczki. No i trzy monetki tam, przypuszczam George, ale to tylko zwykłe peniaki, więc nie ma się czym pochwalić. Miło spędzony czas. Znowu za dwie godzinki, trzy. I do domciu, hej. Tam dziś mam dosłownie tylko i wyłącznie godzinkę, więc będzie szybki wypad do wiktoriańskiego parku, w którym niestety jest mnóstwo, mnóstwo śmieci. No jak, jak, jak się dobrze domyślacie, będzie masa zrywek tego typu spraw, które nie zawsze będę nagrywał. Zobaczymy, no nie jest to dużo czasu do dzieła. To coś mamy, ale pokażę Wam.
Tu coś mamy. Gdybyś tak mieli wszystko. Tu coś jest. Znowu coś. Widzicie, no to jest park. Kolor na kolorze. No ale wróćmy do tego.
No niestety, współczesne gdzieś tu mi się odbiło. No patrzcie, myślałem, że to będzie jeden pi. A ten jeden pi pewnie będzie tu. Strasznie twarda. A nawet nie, kluczyk.
Wróbelek elemelek się trafił. Prawdopodobnie, no half peniak.
Razem tak na dziewięćdziesiąt osiem biło.
Taki. Zakop, zakopmy ten dołeczek. I się skupmy. Takie coś. Myślałem, że to kutka. Ale nie. Nie mam pojęcia, co to jest. Później to obczyszczę. dziewięćdziesiąt osiem w każdym bądź razie. Jakbym chciał wszystko kopać, to dwa metry kwadratowe w godzinę zrobił.
Jeden peniak.
Elżbiety. Też nie tak. Ładnie teraz bije, ale załamywało mi się to troszkę na żelazo, więc nawet nie.
Znaczy taki załamany sygnał
Był, a tu proszę, jednak się coś tam z większych trafiło. Więc kurczę, zawsze trzeba to kopać. Może to jest jakiś inny sygnał, który to zakupcił. No proszę, Edward. Czyli dobry wiek, jeżeli chodzi o wiktoriańskie czasy. Muszę was, muszę was bardzo mocno przeprosić. O, już nie będę tak nagrywał, nagram tylko jak wyjdzie jakieś sreberko, bo szkoda czasu po prostu. jeden pi. Bo są dwa targety koło siebie. Słyszycie? Jeden tu, drugi tu.
Dla tych, którzy się spodziewają skarbów. Kałow, kawałeczek ołowiu i jeden pi.
I to są realia parkowe w większości. dziewięćset czterdziesty drugi, więc George szósty, halfpeniak, stateczek. Pierwszy funcik dzisiaj. Papi dzisiaj.
A to koszmarna wada Deusa. Ładowałem wczoraj, aż zaczęło migać jak na full naładowaną i taka była. Momentalnie zeszła praktycznie do zera. Po pół godzinie kolejne jajko niespodzianka. Straszne niedopracowane ładowanie i bateria. Na szczęście mam zapasową. Na ten sygnał jeszcze starczy. Kolejny funciaczek. Jeden pi znowu. Aha, z nudów sobie wziąłem jako standardowy S-Hot. Słuchajcie, na hocie jestem. Żeby jednak trochę syfu mi wyciął, bo inaczej tutaj jest masakra. I jeszcze uszkodzone do tego. Nagram zanim to wyciągnę. Tak brzmiało. Sorry, nie mogę złapać tu ostrości. No dziewięćdziesiąt dwa biło. Jak dwa pi. No ale widzicie. dwa pi to również dobrze może być. Który to będzie rok, to nawet nie wiem. Może na wideo wyjdzie. No, nie doczytam się teraz. Podsumowanko. Słuchajcie, to jest jajko niespodzianka dla mnie. Nie mam pojęcia, do czego to było, po co to było, nie ma na tym nic. Jest to fajny, regularny, metalowy kwadrat. Myślałem, że to będzie zapalniczka, może jakaś kłódka, ale nie wiem. Niech będzie, że to jest... Nie no, nawet nie chcę zgadywać, co to może być. Jakieś kłódki się trafiają, pewnie komuś zginął rowerek. Ołowiane elementy, kluczyk. No i dobra, przejdźmy teraz do najmniejszych nominałów. Pół pi Elżbiety jeszcze. jeden pi. Różnej maści od zardzewiałych po w miarę ok. dwa pi. Dwudziestka się trafiła. Trzy funciki wpadły. To się jeszcze wymieni fajnie w banku. No i co my tu jeszcze mamy z tych starszych? Co tam wpadło dzisiaj? Nie wiem, czy to będzie widać w ogóle, bo mi się tego za bardzo nie chciało czyścić, przyznam szczerze. Stateczek halfpenny George'a szóstego. Tu mamy peniak z tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, czyli również George szósty. No i najstarsza monetka to jest Edward.
Wyjdzie rok pewnie tysiąc dziewięćset dziewiąty. No i to tyle, słuchajcie. No, przyznam szczerze, że jakoś tak podniosłem sobie poprzeczkę albo straciłem motywację. Kiedyś mnie jarał Edward, nawet mnie jarał, że będzie George szósty, ale po iluś tam znalezionych, a cóż, radość z tego taka jak ze znalezienia jeden czy dwa pi, prawda? Ach, ale cóż, no nie zawsze się znajduje sreberka, o złotkach już nie wspominając. Także szybka akcja w parku skończona. Tak jak mówię, nigdy nie spodziewajcie się, że w parku to znajdziecie Bóg wie co i Bóg wie jak. Z reguły znajdziecie śmieci. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli ktoś zgubił sygnet lub obrączkę, to zawsze gdzieś będzie szedł obok ktoś, kto ją zauważy i podniesie. Oczywiście nigdy nie mów nigdy i zawsze coś się gdzieś tam znajdzie. Ale na pewno nie ma tego co metr, tak jakby sobie można było to wyobrazić. Hejka! Wszedłem sobie teraz takie krzacorki. Syf masakryczny. Nie ćpanie, ale jakieś palenie. No ale pewnie inni już w takie krzaczki nie weszli. Wpadłem tu, w kilka monetek już wpadło. To nagram, bo zaświeciły mi się oczy, że to sreberko, ale powiem szczerze, cholera wie, jakoś tak. Gdzie to jest? Dobra, tu złapałem ostrość. Dziwnie to... A nie, chyba jest jednak to sreberko, chociaż zniszczone życiem. Nie wiem, z którego to będzie roku. No ale jest. Prawdopodobnie jednak sreberko, może nie sto procent, bo to George... Kurczę, no nie wiem, z brudką to będzie George piąty, bez brudki to będzie George szósty. No i ryję tutaj miejsce w miejsce, zobaczymy, co się jeszcze znajdzie. Nic dzisiaj, a to teraz z tej głupiej polaneczki zasyfionej młodzieżą to wyskakuje moniak za moniakiem, prawdopodobnie szyling. Grube. No, także jak widzicie, warto się czasem zdecydować nawet na taki syf, jeżeli napotkacie, to warto poszukać, bo pod tym syfem, no cóż, no mamy Elżbietę, ok, ale trafiły się i dwa srebereczka z czterdziestego szóstego i z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, czyli tata i dziadek świętej pamięci Elżbiety drugiej. No i tyle, nie? No i troszkę jej monetek jeszcze z czasów młodości wpadło. Aha, tutaj ta wielkie to był florin Elżbiety drugiej, czyli nie sreberko już niestety, i dziesięć pi stare, więc część pójdzie na złomek, część pójdzie do wymianki, a sreberka do wyczyszczenia. Hej!